Witam czytelników, widzów i słuchaczy portalu stomilolsztyn.pl. Ja nazywam się Krzysztof Kyniu-Betkier i zapraszam na nową wersję rozgrzewki przedmeczowej, tej naszej tradycyjnej, którą od teraz będziemy wprowadzać, a która będzie miała formę takiej rozgrzewki ekspres, czyli nagranego komentarza z najważniejszymi informacjami. Od czasu do czasu, w miarę możliwości, będziemy się oczywiście spotkać też na żywo, zapraszając gości lub po prostu dyskutując o Dumie Warmii. Zaczynamy więc rozgrzewkę ekspres przed meczem ze Stalą Stalowa Wola. W ostatniej kolejce Stomil podejmował na własnym boisku rezerwy ŁKS-u Łódź. Niestety Olsztynianie ponownie, będąc bardzo nieskutecznymi pod bramką rywala, przegrali spotkanie, tym razem 0-1. Jedyna bramka spotkania padła w 64. minucie po strzale Mikołaja Lipienia. Piłka odbiła się jeszcze od interweniującego Igora Kośmickiego i wpadła niestety do olsztyńskiej bramki. W meczu zadebiutował w barwach Stomilu Yudai Shinonaga, a po 5 kolejkach Stomil znajduje się w strefie spadkowej z 4 punktami na koncie. Po tym meczu doszło do zmiany na stanowisku trenera Stomilu Olsztyn. Z funkcji szkoleniowca zrezygnował Patryk Czubak i powodem tej rezygnacji była niezwykle trudna sytuacja rodzinna szkoleniowca. Już na następny dzień klub poinformował o objęciu stanowiska przez Janusza Bucholca, byłego zawodnika Dumy Warmii, wieloletniego kapitana drużyny, który rozegrał w biało-niebieskich barwach 314 meczów. Po zakończeniu kariery piłkarskiej był m.in. grającym asystentem w DKS-ie Dobre Miasto, a potem trenerem trzecioligowego Sokoła Ostróda. Tak się złożyło, że w poprzedniej rozgrzewce gościliśmy Janusza Bucholca w naszym programie, więc zapraszamy do odsłuchania obszernego wywiadu z nim, jeśli tego jeszcze nie zrobiliście, a także do obejrzenia tego, co miał do powiedzenia nowy trener Stomilu przed pierwszym treningiem z zawodnikami. Niestety w najbliższym meczu w kadrze Stomilu zabraknie kontuzjowanych Bartosza Walencika, no i niestety Huberta Sadowskiego, który doznał jakiegoś drobnego urazu w starciu z Łodzianami. Najprawdopodobniej zobaczymy w linii obrony ponownie Filipa Szabaciuka, więc tą trójką obrońców według nas będą Szabaciuk, Kośmicki i Kubań. Na wahadłach zapewne wybiegną Wójcik z Tuleją, w środku Szramowski, który dobrze prezentował się w ostatnich dwóch spotkaniach i podejrzewamy, że ktoś z dwójki Stromecki Bezpalec. Natomiast z przodu stawiamy na Krawczuna, Bałę i Żwira. To oczywiście, tak jak mówiłem, nasze przypuszczenia. Do zdrowia wrócił Piotr Kurbiel, więc to może z niego skorzysta właśnie trener Buchholz. Przekonamy się na godzinę przed meczem w sobotę. Stal Stalowa Wola to beniaminek drugiej ligi. Zespół, który nie zaczął dobrze sezonu, ale w ostatniej kolejce wygrał swój pierwszy mecz, pokonując wysoko 5-2 spadkowicza z pierwszej ligi Chojniczankę Chojnice. Na koncie Stal ma w tej chwili 5 punktów i zajmuje 12. miejsce w tabeli. Trenerem Stali jest Ireneusz Pietrzykowski, który na stanowisku jest od marca tego roku.
Osobiście spodziewam się zażartego spotkania, bo obie ekipy mają coś do udowodnienia. Jednak patrzę z takim delikatnym spokojem na wynik. Spodziewam się jednobramkowej wygranej Dumy Warmii. Z tego spotkania przeprowadzimy komentarz live na naszym Facebooku. Serdecznie zapraszam na relację, którą ja będę komentował. Jak mówiłem, przewiduję jakąś skromną wygraną Stomilu, jakieś 1-0 lub 2-1. Jakiego wyniku wy się spodziewacie? Wpisujcie swoje przewidywania w komentarzach pod tym filmem na YouTubie. Zachęcam też do subskrybowania kanału. Proszę o łapki w górę i wciśnięcie tradycyjnego dzwona, by nie ominęły Was kolejne programy. Bardzo dziękuję za uwagę. Do usłyszenia w kolejnych programach.